Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony langumager, kłaniam się. A w tym materiale zagramy sobie Food Match. Gra polega na tym, że znajdujemy trzy takie same elementy i zdobywamy przez to punkty. No na razie pierwsze levele będą proste w miarę, ale z czasem będzie trudniej. Nie musicie się o to martwić, także spokojnie. O! Uuu, rzeczy fajne. Ocie komedia normalnie. Dobra. Fokus, bo musimy tutaj znaleźć w miarę możliwości wszystko, co się da. Gdzie jeszcze to jedno? Jest. Teraz mamy takie coś. Super. Teraz to. Gdzie jeszcze taki jeszcze papierek? Elegancko. Trzy lody. I trzy eklery. Znaczy te. Jak się te francuskie ciasteczka nazywają? Dajcie znać. Eee, o, makaroniki francuskie, no. Dobra. Dobra. Oho, ho. Ojej. Ojej. Co jest? Dobra. Nie wnikam, nie wnikam. Dobra. Super. Trzeci. Ojej. Co tutaj się wyrabia? Dobra. Gdzie jest dzbanek? Gdzie ten dzbanek? Gdzie ten dzbanek? Dobra. Może zaraz go znajdę. Gdzie może być ten dzbanek? Hmm. Może stoliczek znajdziemy? O! Jeszcze lepiej. <laughs> Dobra. Teraz może tak. Gdzie trzeci? O, tu. Dzięki. Tak, tak, tak. Super. Yy, to. To, to. Super. Elegancko.
No i super. No i git. Już prawie wszystko. Co tam zostało? E. What? Okej. Dobra. czterdzieści pięć dolarów w banku. Dobra. To lecimy dalej. Mm, tak. Co my tu mamy? Hmm. Okej. Trzy sery to będzie tak. Eee, ojej, ojej, ojej. Ojej, ojej. Właściwie poznajdę teraz to wszystko po kolei. Moment, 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 moment. Moment. Ciach, ciach. Gdzie jest jeszcze trzecie takie pudełko? Tu, widzę. Dobra. Eee. Smarties jakieś? Co to jest? Nie wiem. Okej. Okay. Dobra, kartony trzy razy dwa, trzy, super. Takie zielone coś, to chyba na jajka pudełka, tak jakby. Mm. E, czekajcie, co my tu mamy? O! Jakieś takie desery mleczne. Okej. No to mamy trzy bochenki, raz, dwa, trzy. Jakieś trzy sześciopaki. Więc tam jest. Trzy kartony. E, trzy opakowania takie i trzy takie coś. Okej. Dobra. Siedem dolców? To tak mało. Dobra. O! Szminki. A, no teraz kolorami się będziemy bawić. No dobra. Czerwień. Żółty. Żebym nie pomieszał. Kolorami to wiadomo. <laughs> Można się nieźle zagubić. E, czekajcie, zielony. Gdzie był jeszcze trzeci zielony? Tu gdzieś widziałem. Mam. Super. Kolor taki. Kolor taki. E, nie, łatwizna będzie, ale... Ale może być różnie. Szminka taka, szminka taka. Damy sobie radę. Taką mam nadzieję. Super. Fioletowy. Biały. Czy to jest biały? W sumie nie wiem. Takie bordo.
Ojej. Coś pomieszane z poplątaniem. Dobra, mamy. Git. Pięknie. O! Jeszcze jakaś promocja. Mhm, tylko weź i traf. Dobra, razy trzy też może być. Razy trzy też może być, czyli trzydzieści sześć będzie. Dobra. Dobra. Wracamy. Yy, o! Dynia. Uuu, ale tu rzeczy ile. Ojej. Tu jeszcze widać trzecią linię, super. Ojej. Hamburgery trzy. Mm, trzeci. Tu. Super. Ser. Raz, dwa. Gdzie trzeci? Raz, dwa, gdzie trzeci? O, gdzie się ukrył. Ledwo był widoczny. Dobra. To, to, gdzie trzecie? A, to jabłko. Okej. Kurczaczek. Super. Teraz rybka. Raz, dwa, trzy. Super. A na y, kiwi. Kiwi raz, dwa. Gdzie trzecia połówka? Mm, O, tu. Super. Raz, dwa, trzy ananasy. Raz, dwa, trzy pory. Super. Mm, to tutaj jeszcze raz, dwa, trzy pietruszki, tak? No i tu już słodycze same zostały chyba. Raz, dwa, trzy. Ciekawe, co to za kawałek ciasta. <laughs> Dobra. Eee, ryż z łososiem, dobra, razy trzy. Tutaj jakieś jeszcze inne owoce, pomarańcze zapewne. Hot dogi mm, razy trzy. Tarty. Oho, lubię tarty. No i chyba precle jakoś tak. Co tutaj można uzyskać? A, w banku jeszcze coś było. Okej. O! Co ja mam tu znaleźć? E, say what? A, dobra. Dobra, się urządza tutaj coś. Dobra, na razie. Chyba nie w tym odcinku, ale zresztą zobaczymy. O! Dziewiąty. Dobra.
E. Pełny. O, dziękuję. E, dobra. Tu już przez przypadek kliknąłem trzy rzeczy. Będziemy szukać trzeciej różowej torebki. Trzecia różowa torebka. Jest. Okej. Hmm. Dobra. Teraz takie trzy zielone napoje. Jest. Ekstra. Żółte raz, dwa. Żółte trzy. O, gdzie się ukrył? Kurcz. A weźcie znajdź. Dobra, raz, dwa. Gdzie trzeci element? Szukamy, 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 szukamy. Jest! Mamy to. To nie to? O! Myślałem, że to jest, to jest to, a to nie jest to. Okej. Okay. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Gdzie trzeci taki sam? Jest, dobra. Teraz szukamy takiego czegoś metalowego. Okej. Raz, dwa. A, taki miód, nie? Konfitura, jakiś dżem. Nie wiem, co to jest w każdym razie. Dobra. Raz, dwa i trzy. Super. Teraz mamy raz, dwa, trzy. Trzeci jest. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Okidoki. Raz, dwa, trzy. Ekstra. Trzy pojemniki po herbacie, trzy kartony i trzy filiżanki. Super. Ekstra. Mamy to. Level siódmy ukończony. Przez ile teraz pomnożymy osiemnaście? No, prawie razy cztery było. Ale razy trzy będzie. Dobra, czyli trzeba robić barba trik. O, reklama się nie pokazała. Okej. Trudno się mówi. O! Teraz cztery elementy trzeba chyba znaleźć takie same. Czekajcie, raz. O! Trafiam. Dobra, raz. A! Aha! I czekajcie. Mm, niebieska puszka. I niebieska puszka. Eee, Niebieska puszka. Jest. Dobra. <sighs> Dobra, czekajcie. O! To żebym sobie zrobił. Żebym sobie zrobił. Ojej. Gdzie jest ta jeszcze na połówka? Jest. Przyrodzie nic nie ginie. Wszystko jest. Dobra. Ekstra. Pięknie. dwadzieścia jeden dolców. Mnożymy to razy cztery. Ooo. Niezły mnożnik. Dobra. Czyli barba trik. Wracamy. Ok. Może teraz? Super. Który to już level jest? Dziewiąty?
Dziewiąty. No super. No to tak dziesięć poziomów i kończymy ee, ten materiał. Zrobimy sobie taki oglądowy, początkowy, dziesięciopoziomowy materiał. Mm-hmm, dobra. O! Co żebym sobie narobił? Ojej. Mm, gdzie jest ta trzecia? Dobra. Może z czasem znajdziemy. Mm. Raz. Raz. Dwa. Jeszcze tutaj z owocami gdzieś było. Trzy. Super. E, takie kremowe. Raz, dwa. Jeszcze tutaj gdzieś widziałem, czy nie widziałem? Zaraz. Tam jest chyba coś z kremem na wierzchu, a może to nie jest to. Nie. To raczej nie jest to. Raz, dwa, trzy. Wata cukrowa. Eee, dobra. Ojej. Ojej. Co tutaj w ogóle? Mm. Gdzie jest ten trzeci kawałek? Mm. <laughs> O! Super. Ekstra. Raz, dwa. Jeszcze jedno ciasto w blaszce. Tu. Super. Raz. Teraz szukamy takiego z napisem urodzinowym. Okej. Trzy lody, trzy gałkowe. Trzeci jest tu. O! Super. Super. Eklerka też ładna. Też smaczna, bardzo ją lubię. Takie fajne ciastko. Okej. Lody. Raz, dwa. Jeszcze trzeci gdzieś tu był. Moment, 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 moment. Jest. Raz, dwa, trzy. Super. Yy, tak, tak. Tu jeszcze jeden kawałek gdzieś tu był. Yy. Okidoki, lecimy dalej. Zaskoczyło mnie to. O! Jeszcze lepiej. Czekajcie, tak. Tu mamy raz, dwa. Beza, o! Też fajnie. O nie! Okej.
Trzeba uważać, żeby miejsca nie, nie zapełnić całego. Dwa, trzy. Super. Powoli. Raz, dwa. Gdzie trzeci element? No tych elementów teraz trochę mniej będzie, to będzie trochę łatwiej teoretycznie, ale wcale tak być nie musi. Dobra. Dzięki. Super. Elegancko, dwadzieścia razy. Okidoki. Mamy. Wow. dwieście cztery ekstra. dwieście cztery, okej. Co my tu mamy? Eee... Ojej. Eee, ojej, ojej, ojej. Chwila, chwila. Raz, dwa. Eee, trzeci element. Gdzie jest trzeci element? Hmm, tu. Nie, to nie jest to samo. Taki kubek. Biało, fioletowo, różowy. Hmm. Dobra, może znajdzie się w takie. Raz, dwa, trzy. Stoliki, super. O! To jest to. Dobra. Yy, tostery. O, kolejne stoliki. Kurczaki. Nieźle. Raz, dwa. Tu gdzieś trzeci widziałem. A tu kuchenki są, okej. Mm, słuchajcie, raz, dwa. Tu gdzieś trzeci. Super. Yy, dobra, co my tu dalej mamy? Takie niebieskie coś, takie niebieskie coś i takie niebieskie coś. Super. Okej. Raz, yy, dwa, takie fioletowo-białe coś. Okej. Tutaj tak. Tutaj tak. Taka. Okej. Tutaj takie coś zielone. Okej. O, teraz takiego czegoś żółtego szukamy. Dobra, mamy to. Hmm. Czekajcie. Tutaj raz, dwa. Drewniany, trzy. Super. Teraz raz, dwa. Oho. Im mniej elementów, tym teoretycznie łatwiej powinno być, ale nie zawsze tak jest. Trzy deski są. Aha. Dwa przy okazji. Okej. Tutaj damy tak.
Super. Tutaj takie kostki do lodów. Okej. Tutaj mamy coś takiego. A gdzie jest trzecia deska? Ludzi. Czekajcie, to z tym. Super. O! No i to dobrze się, że się znalazło. Elegancko. Raz. O! Znowu ścięło. <laughs> O cię kome. Możemy sobie pominąć. Raz, dwa, trzy. Git. No i cudownie. Ekstra. Przez ile, jaki mnożnik razy dwadzieścia będzie? Hop. Razy cztery. Wow. Elegancko. No i na ten odcinek to by było tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków, dajcie znać, a my kończymy. Dzięki, cześć, na razie.